Ja pierdolę. I trzy dźwignie.
Dobra, czekaj, bo trzeba znaleźć ten.
<laughs>
Podobały mi się te dźwięki.
No mega, mega są... Nie podoba mi się ten korytarz, kurwa.
O, mi się świeci. Wypierdolić, dawaj. Łódka. Trzeba poznać wroga. Sorry.
Nie. Ja pierdolę.
O jasny gwint.
O kurwa.
O jasny gwint.
Ty widzisz, co tu się dzieje? Jak mi coś tu wyjebie zaraz, to...
To jest koniec.
Ty, a czego my tu szukamy? Kluczy jakiś. Ja pierdolę, one...
Drugą... Znajdź drugą kamienną płytę.
Ty. Chyba mamy chyba...
Co? Też coś słyszałem. Dobra, jebać to. Ale dźwięk. Goofy.
Ja pierdolę, nie za dużo tego?
Ty no stary.
Dole, nie dam rady.
Gdzie ty jesteś znowu?
Nie wiem. Kurwa, <laughs> gdzieś pobiegłem.
Nie no, Witek. Witek, weź się uspokój.
Idź za niebieskim.
Stary, tu jest trzy odnogi niebieskiego.
Idziesz dobrze. Jestem tu gdzieś chyba. Kurwa mać. Wróciłem jakimś cudem.
Gdzie?
O! Chyba latarkę twoją widziałem. Weź się nie ruszaj. O, jesteś.
O.
Pizda prosto, nie patrzę za siebie. <laughs> Patrzę za siebie.
Edea. Dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Kurwa mać, no ja pobiegłem gdzieś dalej.
Gdzie?
Nie wiem, za niebieskim idź czy coś. Czekaj, bo tu są jakieś te...
Było no. Pewniaczek. Ja pierdolę.
Nie, nie, nie.
Aha.
Zamknęło nas znowu. No niestety.
Jestem gdzieś koło jakiejś baby cmentarnej. Ty myślisz, że...
Kejrol, goni mnie. Goni mnie, a tu nic nie jest oświetlone. Mnie nie ma, nie wiem, gdzie ja jestem.
Co to teraz robimy?
No trzeba wrócić i kamyk muszę włożyć. O kurwa. Ja już nie chcę. Nie chce mi się.
Dobra. Szanuję twoją decyzję i bardzo się z nią utożsamiam.
Odpowiada ci ta decyzja?
Odpowiada mi, tylko muszę ci zrobić screena. <laughs> Dobra, git. Czekaj.
<laughs> Już jest woda. Jak ja się.